Już wylosowała.
Przedostatni los ma numer dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
Idzie dziewczynce, bo...
dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
I proszę Państwa, ostatni szczęśliwy los. Myślę, że osoba, która wygra, zasłużenie wyczekała sobie tą nagrodę. Los już jest w rękach Konrada.
Numer trzysta czterdzieści cztery.
trzysta czterdzieści cztery.
trzysta czterdzieści cztery.
I kończymy już, już jesteśmy, skończyliśmy, tak?
Tak, wylosowaliśmy wszystko.
Skończyliśmy loterię fantową. I teraz jest
Proszę Państwa, wszystkim szczęśliwcom serdecznie gratulujemy.
jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mamy licytację. Mamy najważniejszy przedmiot.
O.
Teraz zapraszamy na dalszy, dalszy ciąg licytacji.
Czy jest tutaj Przemek? Przemku, tak świetnie my licytować dwa przedmioty. Jest to replika medalu, o którym wspominał wcześniej Przemek, oraz ten wspaniały rower ufundowany przez przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Bayer, pana Marka Bayera. Czekamy na Przemka. Przemek już się zbliża do nas. Ja Państwa cały czas zachęcam do odwiedzania stoisk, którzy przygotowa-, które zostały przygotowane przez naszych partnerów oraz przez policjantów. Dodam tylko, że zaraz spisali się dzielnie. Pokiwajcie wszystkim, pokiwajcie. Brawo, zaraz. Oddaję w tej chwili głos Przemkowi. Przemku, oddaję Ci głos.
Słuchajcie, ja chciałbym tylko jeszcze wspomnieć, że ten festyn nie powstałby pewno, bo pomysł zrodził się, kiedy ten młody mężczyzna był w szpitalu jako trzymiesięczne dziecko, także tam jest Witek Porzucek, który go operował. On do dzisiaj wspomina, że przyszedł taki wielki gość, który zaczął mu tam płakać i wydziwiać. On mówi, nie martw się chłopie, taki duży, a się martwi, wszystko zrobił ok. I tyle, ile ten festyn ma, tyle ma ten szczun tutaj mały, to jest mój syn. Także, nie Miki, to jest nasz festyn. Śmigaj do mamy. Także dziękuję jeszcze raz lekarzom, którzy tam siedzą w namiocie pod komendą wojewódzką. Słuchajcie, dzieciaki tam przychodzą zaryczane, wychodzą uśmiechnięte, czyli coś jest na rzeczy, że te szczuny potrafią leczyć i mają magiczne ręce. Słuchajcie, mamy do licytacji, co mówiłem, nie ma tu widzę chętnych. Czy ktoś jeszcze jest chętny? Grochówka już zjedzona, grill.
Dla Państwa sytuacji będziemy oglądać policjantów, którzy realizują czynności związane z zapewnieniem bezpieczeństwa osobie wymagających pewnych środków ochrony. W tej grupie znajduje się osoba o statucie świadka koronnego, a także przedstawiciel najwyższych władzy, najwyższych organów władzy. Takie osoby często określamy V I P-em. Widzimy kolumnę pojazdów, w której osoba chroniona oraz zespół policjantów, których zadaniem jest udaremnienie ewentualnego zamachu. Kolumna zbliża się do miejsca docelowego, którym jest V I P, w którym V I P opuści pojazd.
W tej chwili w roli e, V I P a będzie koordynator oddziału poznańskiego Fundacji Mam Marzenie, pani Ewa Nowak. Jak Państwo widzicie, w tej chwili V I P. Proszę Państwa, następuje atak. Proszę zwrócić uwagę, działania policjantów są bardzo zsynchronizowane. V I P już jest w tej chwili odizolowany od strefy zagrożenia, niebezpieczny przestępstwa obezwładniony. Proszę Państwa, policjanci zrobili to szybciej, niż ja jestem w stanie Państwu to, to skomentować. W tej chwili pełna gotowość. Cała, cały oddział jest już w tej chwili w pojazdach służbowych. Następuje ewakuacja V I P a. Proszę Państwa, jak widzicie, wyprowadzenie V I P a, atak, jego odizolowanie od niebezpieczeństwa, obezwładnienie przestępstwy. Trwało to dosłownie kilkadziesiąt sekund. Proszę o ogromne brawa dla policjantów. Ja chciałbym Państwu przypomnieć, wśród tej grupy, grupy policjantów znajduje się Bartek. Bartek.
Wspólnie z funkcjonariuszami Biura Ochrony Rządu, tak jak to mieliście Państwo okazję przed chwilą zobaczyć. Interweniowanie w sytuacjach przekazania informacji dotyczących podłożenia ładunków wybuchowych. Zapraszamy do obejrzenia drugiej symulacji z udziałem naszego bohatera Barka Stro- Bartka Stroińskiego.
Proszę Państwa, Bartek w grupie policjantów grupy realizacyjnej wykona kolejne zadanie. Zwróćcie Państwo uwagę na pierwszy pojazd, który będzie wjeżdżał na plac otoczony przez Państwa. Są to przestępcy, przestępcy, którzy prowadzili zakładnika. Następuje zajechanie pojazdu przestępców. Policjanci... Moment za... Następuje, proszę Państwa, zatrzymanie pojazdu, obezwładnienie napastników. Wszystko to trwa ułamki sekund. Przestępca został wyciągnięty z pojazdu, przeszukany i po krótkiej chwili zakuty w kajdanki. Wszyscy policjanci wykonują ściśle określone zadania. Każdy z nich, proszę, proszę Państwa, ubezpiecza siebie nawzajem. Następnie następuje przeszukanie pojazdu zakładników. Okazuje się, cały czas trwają czynności przeszukania. Proszę Państwa, kolejnym etapem będzie przeszukanie pojazdów sprawców. Mogą mieć oni w bagażniku materiały wybuchowe, broń lub inne materiały niebezpie- niebezpieczne. Ta czynność wykonywana już jest bardzo ostrożnie i rozważnie.
Napastnicy są już odizolowani. Cały czas trwa przeszukanie pojazdu. Widzicie Państwo Bartka, który również bierze udział w przeszukaniu. Bartek otwiera bagażnik przy asyście policjantów. Okazuje się, że mamy tam zakładnika. Jest nim wolontariuszka fundacji pani Lidia Lech. Bartek oswobodził, oswobodził panią Lidię.
Brawa dla Bartka!
Proszę Państwa, brawa dla Bartka. Widzimy, że dzięki niemu osoba, która była przed chwilą zakładnikiem, jest w tej chwili wolna, uśmiechnięta. Ogromne brawa.
Proszę Państwa, na tym kończymy pokaz. Zapraszamy teraz Państwa o przemieszczenie się pod scenę, gdzie wspólnie z policjantami biorącymi udział w
Osoby i instytucje, które chciałyby wręczyć Bartkowi to, te niespodzianki, które dla niego przygotowały. I oczywiście chwila dla fotoreporterów. Bartek, pokiwaj wszystkim.
Brawa!